Jak sprawdzić w przeglądarce Chrome, jakie mamy zapisane hasło do jakiejś strony? Jestem tutaj sobie na przykładowej stronie, gdzie mamy opcję logowania. I logując się kiedyś wcześniej w przeszłości, kliknąłem tutaj w Chrome, żeby zapisał to moje hasło, żebym nie musiał go opamiętać. Ale powiedzmy, że jest sytuacja, w której potrzebujemy sobie to hasło przypomnieć, żeby na przykład zalogować się na jakimś innym urządzeniu. Chcemy wiedzieć, jakie mamy to hasło. Jak możemy to sprawdzić? A więc jestem na stronie z formularzem logowania i wtedy, jeśli mamy do tej strony zapisane hasło, to tutaj w pasku adresu powinna pojawić się taka ikonka klucza. Klikam tą ikonkę, następnie zarządzaj hasłami i teraz Chrome przeniósł nas do e, takiego panelu, gdzie mamy tutaj wszystkie zapisane hasła. E, Ja w tym przypadku mam tylko do jednej strony, właśnie do tamtej, do której chciałem się zalogować, ale e, tutaj może być dużo więcej stron, jeśli masz zapisane hasła do wielu różnych stron. Wtedy, żeby na przykład szybko znaleźć daną stronę, tutaj mamy wyszukiwarkę haseł. Wpisujemy sobie na przykład adres strony, do której chcemy znaleźć hasło. Ja tutaj wpisuję Facebook, automatycznie to będzie nam wyszukiwał. Jako że ja nie mam do Facebooka tutaj zapisanego hasła, to mi nie znajduje. Jak wpiszę strony, stron, to mi znajduje właśnie <clears throat> do tej strony, do której mam zapisane to hasło. I teraz, żeby zobaczyć hasło, bo w tym momencie ono jest niewidoczne, wykropkowane, należy kliknąć tą ikonkę e, takiego oka <clears throat> i to będzie pokaż hasło. I jeśli masz, jeśli robimy to na Windowsie i masz jednocześnie do Windowsa kod PIN, że logując się musisz podać kod PIN do Windowsa, to po kliknięciu w tą ikonkę będziesz również musiał podać ten kod PIN. Klikam i właśnie tutaj Chrome prosi mnie o podanie numeru PIN. To jest ten sam numer PIN właśnie, którym logujesz się do Windowsa, jeśli masz ustawiony e, takie zabezpieczenie. Wpisuję i w tym momencie pojawiło nam się tutaj to hasło. Możemy w nie kliknąć, e, skopiować je i w ten sposób będziemy mieli już to hasło e, zapisane. Ok, to było na tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia w kolejnym wideo. Na koniec jeszcze dwie krótkie informacje. Jeśli potrzebujesz strony internetowej, sklepu online lub masz już stronę, ale chciałbyś ją odświeżyć, to zapraszam Cię do skorzystania z mojej oferty. Znajdziesz ją na w w w kropka strony kropka biz. Druga informacja, jeśli posiadasz stronę na WordPressie i potrzebujesz jakiejś pomocy w tym zakresie, na przykład dodanie jakiejś funkcjonalności, naprawienie błędów i tym podobne, to zapraszam Cię na moją drugą stronę w p myślnik pomoc kropka e u. Linki do tych dwóch stron znajdziesz w opisie.